Dzień dobry, dzień dobry. Z tej strony Gaja. Dzisiaj omówienie ostatniej już wskazówki z poradnika, który stworzyłam dla dorosłych dzieci alkoholików. Wskazówka bardzo piękna, piętnasta, brzmi następująco. Kocham siebie, obdarzam siebie i swoich bliskich bezwarunkową miłością i troską. To wskazówka mówiąca o tym, że nie możemy kochać kogoś, jeśli sami wpierw nie pokochamy siebie. Brzmi to logicznie, ponieważ nie możemy dać komuś czegoś, czego sami nie mamy. Miłość bezwarunkowa, o której wspominam w tej wskazówce, i troska wynikająca z niej, jest stanem, który pojawia się wtedy, gdy jesteśmy na to gotowi. W pewnym sensie dorastamy do tej prawdy, że to my jesteśmy świątynią miłości i każdy ma swoją własną, indywidualną drogę i jest ona w porządku. Mnie do tego stanu, do tego poczucia doprowadziło poszukiwanie prawdy, przebudzenie. Te, te poszukiwanie prawdy yy, było bardzo długie, ponieważ szukałam nie tam, gdzie trzeba na początku, na zewnątrz. I te przebudzenie rozpoczęła choroba ponoć nieuleczalna. Nie ma, drodzy Państwo, takich chorób. Nasz organizm ma zdolność samouzdrawiania. Trzeba mu tylko nie przeszkadzać e, i nie utrudnia, nie utrudniać tym, co nie dostarczać mu tego, co mu nie służy. Temat rzeka. A wracając do miłości bezwarunkowej, to życzę wszystkim takiego doświadczenia, takiego stanu.
I przy tej okazji chciałabym również powiedzieć o książkach Osho, które, którego twórczość kocham. I tam jest bardzo piękny model nowego człowieka, który nazywa się Buddha Zorba. Jest to połączenie świata materialnego ze światem duchowym. Bardzo często postrzegamy w tej kwestii podział. Myślimy, że możemy być uduchowieni i biedni, albo bogaci i nieuduchowieni. A Osho proponuje nam połączenie tych światów. Przecież jesteśmy i ciałem, i duchem, więc ten podział jest z pewnością niezdrowy. <clears throat> I cieszenie się światem duchowym, jak i materialnym z pewnością jest pełnią życia, którą ja osobiście pragnę, pragnę osobiście takiej pełni właśnie doświadczać. I tego też Wam życzę. Jest to ostatnia wskazówka, więc jestem bardzo ciekawa, jak te wskazówki, czy te wskazówki były dla Was wskazówkami, czy w jakiś sposób Wam pomogły. Szczególnie cenne dla mnie będą informacje od dorosłych dzieci alkoholików. Zapraszam do konstruktywnej dyskusji i dziękuję pięknie za uwagę. Do następnego razu.